Uwaga, ten fragment puszczam na początku materiału. O Pokemonach porozmawiamy sobie jeszcze za tydzień w pozytywnym świetle. Tak? Ale teraz wracamy na początek. Witajcie na kanale MaiGra, Maciej z tej strony. To miał być odcinek typowo fabowy. Tak jak zrobiłem Pokemony w zeszłym tygodniu, przejrzeliśmy boksy z, z ostatniego bloku tak naprawdę, z tego roku, zrobiliśmy małe podsumowanie. Tak teraz coś podobnego chciałem zrobić z, po, z Tfum, z Flesh and Bloodem. Zanim jeszcze jednak usiadłem do spisywania cen boksów, wyskoczył mi filmik Rudiego. A raczej informacja, że już go skasował. I to było dość dziwne, bo Rudy nie ma w zwyczaju kasowania swoich materiałów, a tytuł był dość ciekawy, bo to było depresyjne wideo, depressing video. Tłumaczyć chyba nie trzeba. Nie wiedziałem jeszcze, o czym dokładnie jest ten materiał, ale wiedziałem, że w, w środku pojawił się Flesh and Blood, pojawił się Magic i pojawił się MetaZoo. Z MetaZoo się domyślałem. Ja MetaZoo sobie śledzę na boku, oglądam, co tam się dzieje. Ogólnie ta gra umiera, twórcy totalnie olewają sprawę. No tam jest drama, tam odchodzą ci artyści, więc szkoda gadać. Po prostu opera mydlana mi się kończy. No mo- moim zdaniem MetaZoo umiera. Jak przetrwa jakimś cudem, w ogóle będzie chciał kontynuować wydawanie setów, no to, to powodzenia, to może za dwa trzy lata warto będzie spojrzeć. Ale teraz nie ma sensu. Pozostaje Magic i Flesh and Blood. Z Magica w sumie Rudy go baszuje od dawna. Bardzo rzadko słyszymy jakieś pozytywne słowa. Jak się coś pojawi Magicowego, no to on hypuje, ale no tego za wiele nie ma. No i zostaje Flesh and Blood. No i co się okazało? Teraz po tym czasie filmik wrócił, jest jako link prywatny. Yy, pojawił się wielki post od Rudiego na temat tego, co się tak naprawdę wydarzyło. No i w internecie jest wielka, gigantyczna spekulacja. Zanim zaczniemy od boksów, zanim dojdziemy w ogóle do boksów, zanim w ogóle dojdziemy do porównania z Pokemonami, bo myślę, że tutaj dla Pokemoniarzy też się coś znajdzie. Myślę, że trzeba dać kontekst temu, co się aktualnie dzieje. Jako Europejczyk, jak, jako Polak, jako Europejczyk widzę ceny boksów Flesh and Blooda całkiem w porządku. Dla mnie nie ma czegoś takiego jak cena sugerowana, cena minimalna, tak jak w Ameryce się tym rozpieszczają i różne inne takie ceny. Dla mnie jest, aha, hurtownia chce tyle, ja nakładam moją marżę powiedzmy dziesięć, pięć, piętnaście procent i taka jest cena końcowa. Chcę promkę zrobić, obniżam sobie pięć procent marży, chcę coś wyprzedać, dobra, sprzedaję z, ze złotówką zysku, coś w tym stylu. Jest kompletny crash produktu i nieważne za ile sprzedaję, byle to opchnąć.
Jeśli chodzi o Flesh and Blooda w Polsce, nie spotkałem takiej sytuacji jeszcze, żeby był totalny crash produktu. Były bardzo duże obniżki, na przykład Outsiders po trzysta złotych, gdzie cena hurtowa to chyba dwieście dziewięćdziesiąt. dziesięć złotych to jest trzy procent, malutka prowizja, no ale powiedzmy, może być. Większość boksów na premierę jest w okolicach trzystu pięćdziesięciu złotych. Jak chcemy pojedyncze boksy, to nawet trzysta siedemdziesiąt, trzysta osiemdziesiąt złotych. Te ceny też się zmieniły, bo cena sugerowana znowu jest wyższa niż była rok temu, ale sklepy nie były stratne. Zysk, szczerze mówiąc, marny, no ale też sklepy zarabiają na pojedynczych boosterkach, nie? Pojedynczy boosterek zawsze w okolicach, nie wiem, osiemnastu do dwudziestu złotych, zawsze jest trochę drożej, no ale no to jest zrozumiałe, tak? Myślę, że nikt nie ma z tym problemu. W Pokemonach jest to samo, w każdej karciance jest to samo. Pojedynczy boosterek kupiony osobno jest droższy niż kupienie całego booster boxu. Booster box we wszystkich karciankach, mam wrażenie, wychodzi najtaniej per paczka. No po prostu to, to tak musi chyba działać, bo nie wyobrażam sobie inaczej. W każdym razie w Polsce nie zauważyłem, żeby były jakieś dramaty. Można było faktycznie fajne sety kupić na promkach różnych, na przykład tam trzysta piętnaście złotych Dusk Till Dawn zamiast trzystu pięćdziesięciu czy trzystu siedemdziesięciu. Myślę, że to jest bardzo fajna obniżka. No i jak widzieliście, kupiłem nawet Monarcha pierwszą edycję, case, e, czterysta złotych za box. I tutaj taka lampka można, może się zaświecić. Przecież Monarch to jest bardzo stary set. No jest, ale z drugiej strony jest okrzyknięty tym setem, który rozpierdzielił rynek z Flesh and Blooda, rozwalił wszystko, ludzie kupowali nawet box, nawet Rudy kupował te boksy za dwieście euro, gdzie ja teraz kupiłem boksy za czterysta złotych dzisiaj, a on to kupował gdzieś parę miesięcy po premierze. No, z Monarchem jest związana bardzo niefajna historia. Nie do końca, nie do końca jest to wina L S S, czyli twórców Flesh and Blooda, bo tam po prostu dystrybucja szalała, chowali boksy i tak dalej, udając, że popyt jest wyższy niż był. Popyt był duży, ale boksów było o wiele za dużo. No i teraz z tymi boksami się bujamy. Więc dla mnie era Monarch Everfest to jest taka era, boksów jest za dużo, one jeszcze będą leżeć, jeszcze było to Unlimited nieszczęsne. Niech nie wychodzi Everfest Unlimited, never again, a gdzieś tam on się przewija, na szczęście nigdy nie trafił do publiki. No ale powiedzmy, tą, ten etap zamykamy, wychodzi Uprising, jest fab dwa zero. No i fab dwa zero mówi nam, że druk będzie on demand, czyli tyle ile potrzeba, tyle będzie wydrukowane. Dołożyli Marvele, dołożyli nowe Rarity, wymieszali R F-y z C F-ami i od tamtej pory kombinują. Uprising był całkiem spoko, Marvele bardzo mi się podobały, jako coś kolekcjonerskiego bardzo fajnie. Szkoda, że Fabled był taki mało użyteczny, teraz po trzydzieści dolarów chodzi masakra, nie? E, ale no powiedzmy tam były fajne hity, Smoki można było trafić, Crown of Providence, bardzo dobra, dobra legenda w C F-ie, bardzo droga też, więc myślę, że to był ok produkt, nie? Przechodzimy dalej, mamy Dynastię, mamy Supplementary Set. Ja osobiście lubię Supplementary Sety, bo ja lubię Crucible of War.
Dynastia wydaje mi się też była ok. Przedstawili nam Marvela Emperora, czyli mamy super rzadką kartę raz tam na dziesięć tysięcy paczek, chyba coś takiego. E, I kontynuują ten trend z tymi super rzadkimi Marvelami. E, tamtejsze Marvele były takie mm, czarne ramki, niby fajne, ale takie, można było to lepiej zrobić, wydaje mi się. Ale set ogólnie nie był zły. Potem wyszło Outsiders i moim zdaniem Outsider, Outsiders to był set jakby dla graczy. Wy wiecie, jak ja traktuję sety dla graczy, na przykład w Pokemonach, tak? No to jest taki set, on jest sobie fajny, nic kolekcjonerskiego w nim nie ma, w sumie można go otworzyć, ale w sumie po co i tak dalej. No ten set był skierowany do tych, co lubili Katsu i Azalea. Wyszedł też Assassin, taki porządniejszy, Uzuri, więc on tam ten set do mety coś tam dodał nowego, ale kolekcjonersko to tam nie było praktycznie nic. Fabled jest lepszy niż poprzedni, ale z racji, że asasyni nie są aż taką popularną klasą, to też za wiele ludzi nie chce za bardzo tymi Fablami grać, ani w ogóle go używać. Chociaż on nie jest taki zły, mi się wydaje, mi się wydaje. No i są te kodeksy, te Majestiki, gdzie tak naprawdę jeden Majestic jest bardzo drogi, a Marvele są raptem trzy i to są te kodeksy. No i mało z tych Marveli, szczerze mówiąc. Trafić je jest bardzo ciężko, możemy otwierać w nieskończoność boksy i trafić gówno totalne. Ja jestem tego ofiarą, bo się złapałem na FOMO, otwieram totalnie za dużo i kompletnie nic nie było. Mój najlepszy drop to był jeden z tych scyzoryków Cold Foil Majestic, czyli dramat totalny. Same, same gówna były. W ogóle był bardzo duży problem też z Outsiders, bo bardzo dużo boksów było po prostu zniszczonych. Karty w środku miały off-center sto procent, nie dosłownie. Były poprzesuwane pół kart, karta się kończyła w połowie, o, coś w tym stylu. E, możecie sobie poszukać zdjęcia gdzieś tam na necie, jak to wyglądało. E, więc Outsiders był dość słabym setem, moim zdaniem. Potem było y, Dusk Till Da-, Dusk Till Dawn i moim zdaniem to jest bardzo fajny set, chociaż wielu twierdzi, że to jest słaby set, bo tam nie było nic dla graczy. Ale za to było dużo dla kolekcjonerów, bo moim zdaniem anioły sprawiały to same wrażenie, co smoki z Uprising. Smoki były bardzo dobre, archanioły też wyglądają bardzo fajnie. E, doszedł support do mojej postaci, więc ja jestem zadowolony, ponadprzeciętnie pewnie. Dlatego ten set mnie się osobiście bardzo podobał. I myślę, że to jest jeden z moich ulubionych setów, szczerze mówiąc. Monarch i <coughs> Monarch i Dusk Till Dawn to są dla mnie bardzo fajne sety. Co prawda było tam bardzo dużo emek zapychaczy. Nie było żadnego generycznego ekwipunku, który byłby bardzo popularny. Znaczy był reprint Crown of Providence bez folii, ale to tak mech. Doszła fajna czapka dla Bruta. Pff, No i Fabled? Fabled taki średnio popularny. Trafiłem go w C F-ie, ale nie zwrócił nawet dwóch boksów, więc w sumie taka lipa, nie? Bo, bo Fable ogólnie się trafia C F-owe raz na sto dwadzieścia boksów, nie chcę wam skłamać, ale Fabled ogólnie R F-owy jest raz na czterdzieści boksów, tak się mówi, a przeskok z R F-a na C F-a jest trzykrotny, tak? Czyli na jednego C F-a przypadają trzy R F-y, więc powinien być trzy razy rzadszy, czterdzieści razy trzysta dwadzieścia. To jest spekulacja, w stu procentach oczywiście tego nie wiemy. No i teraz wyszedł najnowszy set jakiś czas temu, Bright Lights, który miał być takim setem dla nowych graczy, o dziwo, chociaż ja tego kompletnie nie widziałem. I takim setem, gdzie można sobie łatwo, szybko zagrać. Motyw jest taki, że ten set był dość skomplikowany. Tak, draftując czy układając sobie talię na Sealeda, albo się szło w bezpieczny warunek, bierzemy gościa, który po prostu dużo potrafi wybronić i spróbujemy odstrzelić przeciwników, albo jakimś cudem mamy dobrą pulę kart i, i robimy tam kuźwa jakieś kombinacje z tych przedmiotów i itemów, które nam się udało zebrać. Ten set był zbyt skomplikowany, skupił się na jednej klasie postaci. To był, myślę, dobry eksperyment, ale słaba egzekucja. Gdyby te mechaniki były prostsze, może by się lepiej przyjął, no ale jest jak jest. Set jest nieudany. No i teraz mamy kolejny set. W lutym wyjdzie Heavy Hitters. On trochę pije do przeszłości. Będziemy mieć standardowe trzy klasy postaci, praktycznie z W T R-a, to samo tylko bez ninży i po prostu wszyscy się będą bić. Doszła jakieś tam dwie, trzy nowe mechaniki, które wydają się dość proste na ten moment. Nic żadnego skomplikowanego przekombinowywania. E, trochę tokenów na zasadzie aur, że w kolejnej turze masz plus jeden coś tam. Tak jest w porządku. Wygląda sensownie ten set na razie. Wygląda ok. Jeśli chodzi o Marvele, Marvelami będą postaci, co jest takie... Yy, może Kasai będzie popularna, może Kaio. Nie widzę, żeby tych dwóch pozostałych nowych herosów. Na razie wiemy, znamy czterech, tak? Znamy dwóch Warriorów, znamy jednego Bruta, jedno, <coughs> jedną Guardiankę. <coughs> Ale nie widzę, żeby poza Kaio i Kasai ktoś chciał pozostałą dwójkę, więc obstawiam, że te Marvele znowu nie będą, będą kolekcjonerskimi kartami, których nikt nie chce, co może być niebezpieczne. Usłyszeliśmy, że tam ma być jeszcze dużo ekwipunku, dużo broni, więc może tutaj coś będzie pokombinowane, ale jestem przed premierą, jesteśmy jeszcze przed sezonem nawet pre-release'owym, dostajemy tylko parę kart co, co jakiś czas, więc zobaczymy, co będzie teraz. Widzę, że już długo gadam, a przejdźmy do sedna.
Podsumowanie tego setu zrobiłem, tych setów zrobiłem, ale nie powiedziałem, o co chodzi z tym Rudim. No to tak, Rudy nagrał materiał, w którym niekorzyst-, niekorzystnie wypowiedział się na s-, Flesh and Blooda w Ameryce Północnej, w Stanach Zjednoczonych. Jak mówiłem wcześniej, sytuacja w Polsce wygląda całkiem ok, przynajmniej ja takie miałem wrażenie i kompletnie nie zauważyłem tego, że gdzieś może być jakiś problem. Gdzieś słyszę o krajach, gdzie mają za mało boksów, gdzieś tam muszą kupować z zagranicy, żeby mieć karty. Okej, to są nowe rynki, faktycznie może jeszcze boksy do nich nie dojechały. A tutaj w Ameryce nagle krzyczą, boksów nikt nie chce, zaraz kuźwa zginiemy. I Rudy o tym opowiadał, że w Ameryce mają cenę sugerowaną, cenę minimalną sprzedażową, taką reklamowaną, nie wiem, jak to w sumie przeczytać dobrze, po-, poniżej której sklepy nie mogą sprzedawać boksów. Problem w tym, że wszyscy praktycznie sprzedają boksy poniżej tej ceny. I jakby się uprzeć, to w Polsce też tak naprawdę się dzieje, bo cena sugerowana boksów z Flesh and Blooda to jest około pięćset złotych, a zejście do minimalnej ceny to jest obcięcie o jedną czwartą, czyli czterysta siedemdziesiąt, nie, trzysta siedemdziesiąt pięć złotych. Większość boksów jest za trzysta pięćdziesiąt. No nie oszukujmy się. Cena hurtowa jest w okolicach trzystu złotych. Dodawana jest jakaś marża i to jest cena boksa. Widziałem, że ceny niektóre są tam dwieście dziewięćdziesiąt. Nie wiem, jaka jest cena najnowszego dodatku Bright Light, szczerze mówiąc. Jeżeli jest powyżej trzystu złotych, to już jest grubo źle. Ale nie ma takiego dramatu jak w Ameryce, gdzie oni kupują boksy za powiedzmy siedemdziesiąt dolarów i pod stołem próbują sprzedać za czterdzieści pięć dolarów, tak? E, Rudy właśnie opowiadał o takim przypadku, to w sumie było takie cherry on top, że, e, zgłosił się do niego sklep, który ma całą paletę Bright Lights. Paleta to jest bardzo dużo, nie wiem, czemu miał aż tyle. I chciał opchnąć te boksy Rudiemu, a Rudy odmówił. Rudy jest też oskarżany przez internetowych cancel culture, różne płatki śniegu, że sprzedaje za tanio boksy, tak? Bo sklepy nie mogą sprzedawać tak tanio boksów, bo dostają ostrzeżenia od L S S, a Rudy sprzedaje te, ta, tanio te boksy. No motyw jest taki, że to M A P jest ograniczeniem do publicznej sprzedaży. Rudy sprzedaje przez Patreona, czyli to nie jest publiczna sprzedaż, bo to jest gdzieś jakieś zamknięte środowisko. To na zasadzie, jakbyście chodzili, e, co tydzień na jakieś granie, na jakiś turniej i przychodził zawsze jakiś ziomek, który mówi: dzisiaj mam dla was paczki tego, a dzisiaj mam paczki tego. To Rudy jest kimś takim, nie? Coś w tym stylu, tylko że jeszcze jest paywall, więc już w ogóle. E, boksy Rudiego wcale nawet takie tanie nie były. Na, na premierę on z reguły ma cz-, około w okolicach stu dolarów te boksy. E, przesyłka jest darmowa tylko w Stanach Zjednoczonych, więc z Polski to już w ogóle trzeba dopłacać więcej. No ale pół biedy, że na przykład jest fajna promka, która trochę rewanżuje ten wysoki koszt, e, całego kita. No jednak niestety w Ameryce ludzie się obrażają, piszą na Twitterach, pisa-, piszą bardzo dużo do L S S, że Rudy jest zły, ble, ble i w ogóle.
A Rudy głośno mówi o tym, że boksów w Ameryce jest po prostu za dużo. On to mówi ogólnie, że tych boksów jest za dużo. Ja mam wrażenie, że to jest problem tylko Ameryki Północnej, tylko Stanów Zjednoczonych. Po prostu tam jest za dużo boksów. W pozostałych części świata nie wiem, ale w Europie, w Polsce wydaje się, że jest ok. Chociaż sprawdziłem hurtownię, się okazało, że na przykład na Rebelu jest dwieście sześćdziesiąt boksów Uprising. Uprisingu powinno być dziesięć boksów, nie dwieście sześćdziesiąt. Na cholerę komu teraz tyle Uprisingu? Dromai i Fai niedługo będą na wylocie, bo to będą teraz najbardziej popularne deki. Iyslander już wyleciała. Wiele tych kart Marveli już po prostu spada z ceną, bo ludzie będą przeskakiwać na inne postacie, inne deki. Nie ma sensu, żeby w ogóle Uprising było w dostępie. W ogóle Uprising wyszło prawie dwa lata temu. Co to jeszcze robi w hurtowni? Czy ja mogę jakiegoś boksa Pokémon kupić sprzed dwóch lat? Czy ja mogę kupić Bright, ten nie Bright Light, co ja gadam, Brilliant Starsa? Czy ja mogę kupić Lost Origins z hurtowni? No nie! Boksów jest tylko tyle, żeby starczyło na jakiś czas. Scarlet Violet jest okresem zepsutym, tak? Bo on jest dostosowany do hype'u z zeszłego roku. Ale z kolejnym setem, Paradox teraz wyszedł, Paradoksu aż tyle nie ma, jak Scarlet Violet Base Set. Jest wciąż za dużo, ale nie aż tyle. Będzie kolejny set po Paldea Fates, który będzie standardowym setem i tutaj już obstawiam, że zacznie być tak w miarę normalnie, nie jakoś super, ale już tak w miarę bezpiecznie będziemy schodzić do odpowiednich ilości boksów. A we Flesh and Bloodzie nic się nie zmieniło. Mam wrażenie, że po prostu robią cały czas dużo boksów, dużo za dużo. I o ile można było to tłumaczyć, że ta gra się rozwija, tam Japonia będzie podbita, tu podbite, tu podbite, nowe regiony i tak dalej, no to, to te boksy chyba powinny trafić tam, nie? A nie do Stanów Zjednoczonych. I to jest coś, czego nie rozumiem. I moim zdaniem to są błędy logistyczne. Błędy po stronie firmy L S S. No ale całe szambo się wylało na Rudiego, bo on sprzedaje parę dolców taniej boksy. I, i teraz L S S się obraziło na Rudiego za to, że on wygłosił takie stwierdzenie, że tych boksów jest za dużo, że sklepy mają problem ze sprzedażą, że cichaczem próbują pościć te boksy tak, żeby nikt się nie dowiedział. Saints Fable Hunters mówi, że jakby chcieli faktycznie karać wszystkie sklepy za to, że sprzedają poniżej tej ceny minimalnej, nazwijmy to, to bardzo duża część popularnych sklepów dostałaby bana, co oznacza, że to jest problem całego kraju. No i nie oszukujmy się, wchodzimy na T C G Playera i widzimy cenę, nie? I czy ta cena jest niższa niż dwadzieścia pięć procent od M S R P? No jest. Jest na przykład trzydzieści albo trzydzieści pięć procent. I co z tym robimy?
Sklepy wolą zrezygnować z tej gry, sprzedać, odzyskać kasę, niż się bawić w dobrych chłopców i o, my nie sprzedamy, my mamy dużo pieniędzy, nikt tego nie chce, ale my nie sprzedamy po kosztach. Oczywiście, że ludzie, oczywiście, że sklepy będą chciały to sprzedać, będą chciały się pozbyć tego. To jest normalne. Więc to, że L S S się tak obraża, chce tam Rudiego uciąć od sprzedaży popremierowych, w ogóle chce, żeby Rudy sprzedał za dziewięćdziesiąt dolarów boksy, co w ogóle jest bez sensu. Dziecinne zachowanie firmy L S S, naprawdę żenujące. Jestem masakrycznie zawiedziony. Oni mieli taką trochę podobną sytuację w przeszłości, gdzie zbanowali jeden sklep, bo za dużo spekulował, kombinował. Ale przez około roku obserwowałem tego zbanowanego gościa i szczerze mówiąc to, że go nie ma w środowisku, to w sumie jest okej. W sensie to nie była do końca dobra persona, więc tutaj powiedz, powiedzmy chybił trafił, trafili. Nie było to zrobione dobrze, było to zrobione <laughs> bardzo źle, ale w zły sposób pozbyli się niekoniecznie dobrej osoby. Natomiast teraz mam wrażenie, że L S S to jest taka grupka ludzi, którzy tak, tak zwani yes meni, czyli wszyscy się na wszystko zgadzają, wszyscy są uśmiechnięci, nikogo nie krytykujemy, bo możemy zranić czyjeś uczucia. A potem mamy jakiegoś typa w Ameryce, który ich wyzywa i nasze serduszka bardzo się boją i bardzo je boli, że ktoś mówi brzydkie słowa na nie. Yy, taka kultura cancel culture, taka kultura twitterowa, jak to musimy wszyscy się trzymać za ręce i mieć to samo zdanie, bo jak nie, to jesteś nie swój i trzeba cię zamordować. Mam wrażenie, że coś takiego pojawia się w L S S i moim zdaniem jest to bardzo, bardzo, bardzo niebezpieczne dla tej firmy. To jest po prostu, to jest najgłupsza rzecz, jaka może się wydarzyć. To nawet, to jest, ja się czuję jak ojciec, który jest zawiedziony swoimi dziećmi. No, no, no dosłownie, dosłownie coś takiego. Bo ja tę grę obserwuję od bardzo dawna. Jak już wychodziło Arcan, Arcan Rising, chciałem jakoś te boksy kupować, ale one były drogie, czterysta dolarów drogie i, i nie decydowałem się na zakupy. Czekałem, aż to wyjdzie w Polsce, potem był jednak COVID, wszystko pozamykane. Ja nawet nie wiedziałem, że są jakieś turnieje online, w ogóle nawet nie wiedziałem, jak się za to wziąć. Więc zanim ja tam zacząłem grać w tego Faba w Polsce, no to był Monarch. No ale od tamtej pory jako tako się trzymam i, i staram się wspierać te lokalne sklepy, kupuję boksy, dużo otwieram. Nie miałem przez długi czas, przez długi czas nie miałem czasu aż tyle grać. Teraz staram się troszeczkę to nadrobić, zobaczymy, jak wyjdzie. Ale takie zachowania firmy jak L S S, bo to jest mała firma, no moim zdaniem są żenujące i odpychają mnie dosłownie od tej gry. O ile sama gra jest naprawdę super, bardzo lubię w nią grać. Jak gram w Pokemony, to po prostu czekam, aż druga osoba przetasuje ten swój deck, powyjmuje co trzeba, dobra, teraz ja okej, to, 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 okej, atakuję, o zabiłem, o nie zabiłem, dobra, teraz ty pasjans.
A we Flesh and Bloodzie, dobra, ty mnie atakujesz tak, dobra, ja się będę bronił, tu może ekwipunek użyję, okej, dobra, a może teraz tak zagram. O, ty zaczynasz grać inaczej, dobra, to ja też zmieniam strategię. Nie? Cały czas jest zmiana, cały czas jest jakaś dynamika. I mam wrażenie, że pozostałe gry po prostu tego nie mają, tylko patrzysz, dobra, skończyłeś turę? Super. Więc L S S ma naprawdę kurę znoszącą złote jajo, ale mam wrażenie, że ją kopią po dupie non-stop, bo świeci im tym złotem po oczach. No dosłownie nie wiem, co tam im odwaliło. Mam swoje różne spostrzeżenia, takie wiecie, e, foliowa czapka, bo wiem, co się działo w tamtych rejonach w Nowej Zelandii i w Australii podczas kowida, jakie oni tam zabezpieczenia wykorzystywali, jak traktowali ludzi. Powiem wam, że w Polsce to byśmy mieli strasznie duże nagłówki o tym, a tam po prostu grzecznie to przyjęli, bo przecież władza ma rację i zawsze i w ogóle nigdy się nie myli. Więc to jest ta rzecz. Plus to cancel culture, plus to, że oni wiecznie na Twitterach siedzą, no sprawia, że ja nie jestem pewien, co L S S zrobi w kolejnych latach. A jest taka gra, gdzie właściciele się takimi głupotami zajmowali, nie zwracali uwagi na kwestię ekonomiczną i to, co się dzieje i to, jak drukują, tylko skupiali się na Discordach, banach i żeby ich nie obrażano. Ta gra to MetaZoo, która właśnie umarła, tak? Czy my chcemy, żeby za dwa lata Fab nam umarł? To byłaby katastrofa. Ja bardzo bym nie chciał. I nawet nie dlatego, że tam wsadziłem całkiem dużą, całkiem dużą sumę pieniążków, że mam boksiki z różnych tam setów i fajne deki i dużo cold foilów, ale dlatego, że ta gra naprawdę ma potencjał. To jest ekstra gra. Jak ktoś chce się przebić podstawowymi mechanikami, zrozumieć, co się dzieje, naprawdę będzie zadowolony. Tylko trzeba usiąść i to poznać. A to do tego nie potrzeba wcale dużo czasu. Mechaniki każdy nauczy się z czasem. Ważne, żeby poznać podstawy. A właściciele? Płatki śniegu, kuźwa obrażone, bo ktoś zwrócił im uwagę, że coś robią źle. No kuźwa mać, no. Naprawdę myślałem, że ostatni materiał w tym roku będzie taki bardziej optymistyczny, ewentualnie neutralny. A to, co się dzieje teraz z Fabem, jest dla mnie ogromną przykrością. Ogromną przykrością. Naprawdę jest mi z tym źle. Mam doła od praktycznie dwóch dni. Porozmawiałem sobie z wieloma osobami. Faktycznie sytuacja w Ameryce jest gorsza, niż mi się wydawało, bo mówię, w Europie wydaje się, że jest okej. W Polsce też wydaje mi się, że nie jest wcale tak źle. A tam? Tam jest, tam jest kuźwa pożoga.
Potem jeszcze jest oczywiście straszenie stopami procentowymi, tym, że wiecznie są zwolnienia, że nie uspokoił się ten rynek pracy, straszenie, że może pojawić się sytuacja takiej recesji z wysokim bezrobociem. Nie wiadomo. I w takim świecie, przy takich makroekonomicznych współczynnikach, czy ktoś będzie ryzykował kupowanie z hurtowni boksu za siedemdziesiąt dolarów, żeby pod stołem je pchać za czterdzieści pięć? No chyba debil to by musiał być. No ale się okazuje, że jeżeli L S S nie będzie tego pilnować, to takiej sytuacji będzie więcej. I to nie dlatego, że ludzie są debilami, tylko dlatego, że nie wiedzieli, że ten produkt po prostu nie spełnia oczekiwań. A sama firma skupia się na graczach, na hardkorowych graczach. A wiecie, jak kończą M M O R P G, które skupiają się na hardkorowych graczach? Nie mają potem graczy. Bo nikt nie chce być spoceńcem nie wiadomo jak dużym. Wiele grupek takich karcianek może wam powiedzieć, że jak przychodzi dwóch takich ostrych spoceńców, to to rozwala całą grupę. No. W opisie tego filmiku będą materiały do Rudiego, bo jeden filmik jest prywatny, ale on zdaje sobie sprawę, że będzie rozpowszechniony, ale jest też filmik o Pokemonach. I tu o Pokemonach, uwaga, ten fragment puszczam na początku materiału. O Pokemonach porozmawiamy sobie jeszcze za tydzień w pozytywnym świetle. Tak? Ale teraz wracamy na początek. Tak więc zobaczymy, jak te Pokemony w przyszłym roku. Może faktycznie jest jaskółka i ja byłem zbyt negatywny. Zobaczymy po Paldean Fates, jak to będzie wyglądało. Może też będzie więcej openingów wreszcie, ale zobaczymy. Ja na razie nie chcę wspierać L S S-u, jeżeli oni się tak zachowują. Będę się skupiał na tym tylko, żeby rozwijać swoje talie. Pewnie kupując single i tak dalej. Heavy Hitters już zamówiłem, opłaciłem, więc tutaj trochę dupa, bo dosłownie dwa dni przed tą wiadomością opłaciłem zamówienie. Ale kolejne sety może będą jak Bright Lights. Czyli nawet bez openingu na moim channelu, na moim kanale. Tak więc długi jest ten materiał, negatywny. Myślałem, że jednak pod koniec roku wrzucę coś fajniejszego, ale no niestety jest jak jest. Ja wam dziękuję za ten cały rok. Jeszcze do tysiaka nie dobiliśmy, ale przebiliśmy pięćset subów, więc to jest fajny wynik. Dużo rzeczy się wydarzyło w tym roku. I złych, i dobrych. Chyba więcej tych złych niestety. Ale to był ciężki rok. To był naprawdę ciężki rok i brawa dla każdego z was, kto przetrwał. Kto zbudował sobie jakąś tam podstawę finansową, kto rozwinął swoją kolekcję, nie musiał się wyprzedać. Brawa dla każdego, który przetrwał. A jak ktoś tam zaginął w akcji, to podniesiesz się, brachu czy siostro. Przecież brachu same chłopy mnie oglądają, z tego co widziałem. No. Nie, tam jest parę kobiet. Może faktycznie te trzy przecinek sześćdziesiąt dziewięć procent.
Dobra. Szczęśliwego nowego roku. Bye.